Co zmienił pakiet onkologiczny w sytuacji pacjentów z cukrzycą typu drugiego?
Znaczy, teoretycznie pakiet onkologiczny nie powinien tak na dobrą sprawę zmienić nic w sytuacji pacjentów z cukrzycą, dlatego, bo takie były zapowiedzi resortu, że nie będzie to pakiet onkologiczny odbywał się kosztem innych chorych. W praktyce myślę, że tak też się stanie jednak, aczkolwiek jest pewne ale. To ale to sytuacja taka, iż od 1 stycznia 2015 roku nie ma wskaźników tak zwanych WAK 3.0 dla pacjentów z chorobami układu krążenia i właśnie z cukrzycą, a zatem środków jak gdyby dedykowanych w stronę pacjenta z cukrzycą i chorobami układu krążenia jest mniej, pomimo zwiększonej stawki kapitacyjnej. To było rozwiązywane finansowo w ten sposób, że była to stawka 3,0 przez mnożnik 96, czyli tą stawkę roczną na każdego pacjenta, a zatem to było niecałe 300 zł rocznie w praktykach lekarza rodzinnego dla pacjentów z cukrzycą pod pewnymi warunkami. Pod pewnymi warunkami. Tym warunkiem na początku były badania, liczne badania, które temu pacjentowi wykonywano, plus fakt zwrócenia się czy opiekowania się pacjentem w ciągu wizyt pacjentów 4 razy w ciągu roku. Aktualnie sytuacja jest taka, że stawka została uśredniona i dla wszystkich pacjentów jest jednakowa. Natomiast przyzwyczajenia pacjentów, potrzeby pacjentów oczywiście w tym zakresie się zdecydowanie nie zmieniły. Trzeba też powiedzieć, że ta stawka, którą się nazywa, że jest dedykowana komuś, tak naprawdę jest stawką trochę do jednego worka. To nie jest tak, że ci pacjenci generują całą tą stawkę, bo zdajemy sobie sprawę, że stawka kapitacyjna jest wszystkim. To nie jest stawka na potrzeby pacjenta, to jest stawka na potrzeby praktyki. Za to trzeba tą praktykę ogrzać, powinien być transport sanitarny, wszystkie składowe, wszystkie pensje także. A zatem rzeczywiście jest tak, że ta dedykacja jest trochę z cudzysłowem, a teraz jej już w ogóle nie ma. Natomiast przyzwyczajenia pacjentów, potrzeby pacjentów pozostają, tak jest. I mam wrażenie, że nie może się tak stać, nie może się tak stać, że oni zostaną gorzej leczeni. No, przecież to nie o to chodzi.
No tak, lekarze na pewno będą dokładać wszelkich starań, żeby byli dobrze leczeni, ale sytuacja jest rzeczywiście dość trudna i zagrażająca pacjentom z cukrzycą typu drugiego. Zwłaszcza że nadal trwa dyskusja z ministerstwem o refundowanie leków, tych nowoczesnych leków inkretynowych. Czy to nie są pozorne oszczędności, unikanie tego akurat wydatku?
No, wszystko wskazuje na to, że to są oczywiście pozorne oszczędności, że to powinno stać się inwestycją, a nie oszczędzaniem. W krajach, w których wprowadzono inkretyny, bo o nie pani redaktor pyta, zmniejszyła się liczba hospitalizacji, zmniejszyła się liczba powikłań związanych z hipoglikemią, z wszelkimi jej konsekwencjami, z tymi ostrymi objawami hipoglikemii, jak wszystkie zaburzenia neurologiczne, prawda, z udarami włącznie, jak również powikłaniami późnymi. I takie prace już są w Skandynawii, są w Stanach Zjednoczonych. Takie prace są szeroko, szeroko komentowane na świecie. Tym bardziej, że inkretyny w tym roku obchodzą swoje dziesięciolecie wprowadzenia, a zatem no najwyższy czas, żeby znalazły się one dostępne w Polsce, bo one są, ale nie są na listach refundacyjnych, prawda? Czyli dla chorego jest to rzeczywiście trudna rzecz. I to jest jedna z tych systemowych rzeczy, która poza inną organizacją opieki kardiologicznej w naszej ocenie, poza poradniami diabetologicznymi, większą liczbą tych poradni, poradni stopy cukrzycowej, edukacją pacjentów, pewną profilaktyką, środkami, które powinny być przeznaczone na taką pierwotną profilaktykę. Właśnie sprawa refundacji niektórych leków, łącznie z inkretynami, jest rzeczą na pewno ważną dla środowiska pacjentów i dla ich lekarzy.
No, zwłaszcza jeśli popatrzymy na inne kraje europejskie, właściwie jesteśmy ostatnim krajem, gdzie te już dziesięcioletnie leki nie są refundowane.
Tak, jesteśmy jedynym krajem w Unii Europejskiej, która nie refunduje tych leków, a zatem jest to sytuacja rzeczywiście niedobra, niepokojąca. Ja myślę, że to są rzeczywiście, to jest sprawa, w której, jak wielu w sprawach zdrowotnych, nie ma jakiegoś porozumienia porozumienia pozaresortowego. To porozumienie powinno dotyczyć na pewno poza ministrem finansów, to oczywiste, pewnie też Ministerstwa Sportu, Edukacji. Powinno się w sposób taki bardziej długofalowy, holistyczny patrzeć pewnie na sprawy pacjenta z cukrzycą, bo de facto, tak jak pani redaktor słusznie zauważyła, jest to oszczędność, która jest pozorna, Wszystkie powikłania łącznie z tymi wszystkimi rzeczami, o których w zeszłym roku bardzo dużo środowisko mówiło, o powikłaniach w postaci stopy cukrzycowej, nefropatiach, neuropatiach, retinopatiach, no one by były odłożone w czasie albo by nawet nie występowały u tych pacjentów. Poza tym no to jest dla pacjenta ogromny też komfort, że on wie, Że nie będzie wpadał w hipoglikemię, prawda? Że on może sobie pozwolić na to, żeby ciągle nie myśleć o tej swojej cukrzycy, nie ustawiać się na tych wyższych poziomach cukrzycy, bo byśmy chcieli go prowadzić w normoglikopenii. Natomiast pacjent tego nie czyni. W Polsce niestety tak często jest, że on ustawia się na poziomach wyższych. Te poziomy na czczo oscylują od 140 do 180 i pacjentowi się wydaje, że to jest wszystko w porządku. Nie jest wszystko w porządku. Te wartości są za duże, żeby w perspektywie długoletniej, wieloletniej nie powstały powikłania. Powstaną. Jeżeli takie są poziomy glikemii, to powstaną. Więc tutaj ważna rzecz, żeby te leki w Polsce w sposób praktyczny zafunkcjonowały.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.